Ja pierdzielę, słuchajcie, jaka akcja. Jeszcze się lato nie skończyło, a ja już zimówkę żem założyła. <laughs> Jaka opona normalnie. Słuchajcie, będzie dobra na największe mrozy. Ja pierdzielę. <gasps> Ale sadło. <laughs> Wypadło ci z dupy i madło. <laughs> Ale ja mam zryty beret. <laughs> To na taki okrzyk, że mam oponę, opierdolę sobie ciastko, nie? <laughs> Moje ulubione orzechowe. <laughs> Do Barbarki zadzwonię. Basiu, wiesz co? Ja ci powiem jedno. Definitywnie, ostatecznie mówię nie. Mówię stop, po prostu, wiesz co, ja stwierdziłam, że jednak nie będę się odchudzać, wiesz? Dlaczego, dlaczego? No Baśka, no dlaczego? Dla dobra społecznego. Weź sobie teraz, Basiu, wyobraź taką sytuację, że ja schudłam, to zobacz, jak to by było nie w porządku wobec innych kobiet, że one wreszcie by zobaczyły, jak wygląda idealna kobieta. <laughs> Ty się nie śmiej, ty się nie śmiej, bo ty wiesz dobrze, że jestem idealna kobieta, tylko po prostu mam lekko nadkwasowość brzuszną, a ty co z tym? U ciebie to można bekę wstawić między nogami, słuchaj. Ja po prostu tak sobie stwierdziłam, siedziałam ostatnio i mówię tak: Weroniczko, Weroniczko, piękna ty moja, ty mordo, ty moja taka, uch ty. <laughs> Ja sobie tak myślę, jak to by było, jak ja bym tak schudła tyle, co bym chciała, słuchaj, to już bym nie miała marzeń, usiadłabym na tej kanapie, popatrzyłabym na siebie i bym powiedziała, no i co teraz? Ej, Baśka, Basiu, powiedz mi tak na logikę, na logikę, weź teraz tak usiądź i pomyśl. Zobacz, jak ja bym schudła te swoje wymarzone te 6 kilo, nie? To zobacz, zobacz, jaka by była sytuacja i wychodzę z tobą gdzieś tam na wino. Chociaż ja z tobą na wino, kiedy ja z tobą byłam na winie, przecież ty jesteś tak zamulona, że ja pierdzielę. Ja czy gruba, czy chuda, to i tak ze mną nie wyjdziesz na to wino, bo ty przecież wiecznie masz jakieś problemy, ty nigdy nie możesz wyjść, bo ty siedzisz na tym online i po prostu zapatrzona jesteś w ten laptop, ja nie wiem, ty niedługo to będziesz musiała do okulisty iść, ty już powinnaś iść do okulisty, bo jak na ciebie patrzę, to po prostu mrużysz kreta jak porąbana, po prostu, ja nie wiem. Ale weź sobie wyobraź taką sytuację, że ja jestem teraz taka szczuplutka, nie siadamy razem przy stole, ja mam krótką bluzeczkę, fajnie się prezentuję, blondynka, niebieskie eyes, w ogóle, no po prostu marzenie, po prostu 90% facetów, nie? <laughs> No i weź sobie wyobraź taką sytuację, że ja teraz nic nie żrę, bo ja chcę utrzymać sylwetkę. No i ja nie mam celu, ja nie mam celu, bo tak to wiem, że schudnę 2 kilo, przytyję 3, jestem wkurzona i zawsze ten cel i ta sinusoida mi tutaj lata. Ja po prostu kocham ten stan tej sinusoidy, no. To by nie było sinusoidy, ja bym po prostu by siedziała taka, wiesz, jak sztywna, jak gówno w gnoju, po prostu bym usiadła i tak strugała taką damestę. Nie, ja nie zjem, o nie, ja nie piję, nie, nie piję, bo ja nie mogę, bo ja muszę być sylwetka, muszę mieć idealną, ja muszę być idealna, w ogóle bez sensu. I gdzie by ja bym w ogóle była zdesperowana, gdzie ja bym miała... Ja wiem, że to nie trzeba pić, żeby się dobrze bawić, no chyba że ty, a ja to, wiesz, lubię se chlapnąć, no i ja bym musiała z tego wszystkiego zrezygnować. Tylko pytanie, czy ja chcę? <laughs> To ja już wolę się wahać na tej sinusoidzie, se lubię tak, wiesz, węgorzem. Uuu, węgorzem, węgorzem, węgorzem. Dlatego, Basiu, ja wiem, że ty co roku mi robisz na jesień te challenge, żebym ja się oczyściła. Oczyścić to ja się mogę, wiesz, ja sobie wezmę jakiś środek przeczyszczający, pójdę sobie na kibel ze trzy razy, się przeczyszczę, nie będę jakiejś sałaty rosłej. Wiesz, jak mi to wchodzi w zęby, kiełbasa mi tak nie wchodzi jak ta sałata. Dlatego ja po prostu muszę żyć własnym życiem. Wiesz co, ja nie będę robiła coś pod kogoś, że ktoś chce być chudy, to i ja będę chuda. No chciałabym, no ale nie chce mi się, kurwa, nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Baśka, daj mi spokój i nie namawiaj mnie w tym roku, bo mi się po prostu nie chce. Definitywnie, ostatecznie mówię nie, bo ja wyglądam dobrze, ja mam być sexy, a nie mam być kościotrupem. Pa, nara, buzia, pa.